Wielu moich kursantów, takich nazywam sternikami, czyli mam tu na myśli osoby, które u mnie przeszły szkolenie na patent jachtowego sternika morskiego i zdały egzamin, to mają przed sobą bardzo trudne wyzwanie, dlatego że będą jeszcze może w tym samym sezonie, w drugiej jego części albo w kolejnym prowadzić już samemu rejs, będą dowodzić. I tu pojawia się kwestia tego, że będą to rejsy, gdzie będą z reguły dowodzić w gronie swoich bliskich, rodziny czy też bardzo dobrych znajomych. No tak to z reguły wygląda i z tym wiążą się bardzo duże wyzwania. Jednym z takich wyzwań jest to, że Wam, świeżo upieczonym jachtowym sternikom morskim, będzie zależało na tym, żeby ten rejs waszej załodze, waszej rodzinie, która być może też będzie pierwszy raz na pokładzie albo będzie miała dużo mniejsze doświadczenie niż wy, żeby ten rejs im się podobał. Problem tylko polega na tym, że szczególnie w żegludze pełnomorskiej, ale i w śródlądowej również, nie jest trudno kogoś przestraszyć. Nawet nie mówię celowo, ale niecelowo. Jedna chwila jakiegoś waszego zawahania, nie wiem, o 15 minut zrefowanie później grota, co może doprowadzić, że przyjdzie mocniejszy wiatr, gdzieś na Chorwacji z jakiejś wyspy wyjdziecie, przyszkwali mocniej, żona i znajomi, którzy się dobrze czuli, popijali sobie tutaj jakąś herbatkę, soczek czy bezalkoholowe piwo na pokładzie, nagle im się to rozlewa, bo przyszedł za duży szkwał, nagle ciężko jest zagotować jakąkolwiek wodę przy dużym przechyle, wyprawa do toalety nagle staje się problemem, załoga zaczyna odczuwać dyskomfort, a jeszcze chlapnie jakaś fala, ktoś się wystraszy i już ma dość. Ja znam takie historie, moi kursanci nieraz mi opowiadają, jak to potem jest, bo sam jestem ciekaw, jak prowadzą swoje rejsy na morzu i często jest tak, że robią tu patent jachtowego sternika morskiego, jadą do Chorwacji z żoną, z rodziną i nie zawsze kończy się to dobrze, bo jemu i jego koledze te duże przechyły się podobały, a żonom niekoniecznie. One po takim przelocie, gdzie za mocno bujało, za mocno wiało, gdzie był problem ze zjedzeniem czegokolwiek, z wyjściem do toalety, no panowie się na tym halsie wyhasali, byli szczęśliwi, ale żony w porcie powiedziały, my tu idziemy do hotelu, wróćcie po nas za tydzień, nigdy więcej żeglugi. Mają dość, wystraszyły się, było niefajnie, niekomfortowo i ja je rozumiem.
Więc w tym sensie chcę powiedzieć, że nie jest problemem kogoś wystraszyć czy zrazić na morzu do tego żywiołu. Dlatego ważnym jest to, żebyście wy jako kapitanowie zdawali sobie sprawę z tego, że rejs przede wszystkim jest dla waszej załogi, a nie dla was. Może on też jest dla was, to jest oczywiste, ale jeżeli wyjdziecie z takiego założenia, że ma się to podobać załodze, to jest duża szansa, że na kolejny rejs w kolejnym sezonie będziecie mieli z kim żeglować. Natomiast jeżeli, że tak powiem, tę ilość endorfin czy tej radości, która spływa na was podczas żeglugi, będziecie oceniać tylko swoją miarą, na przykład miarą oracza morza, a załodze się to może nie podobać, to niedługo zostaniecie z tym jachtem sami i możecie nie mieć z kim żeglować. Jest dla mnie rzeczą oczywistą. Dla mnie też to jest wyzwanie, że ja swoich synów przy pierwszym przelocie pełnomorskim nie będę chciał wystraszyć. Nie będę chciał ich wystraszyć, tylko będę to wszystko wprowadzał w takiej wersji soft, na spokojnie, czyli najpierw robię sobie z nimi żeglugę wokół Kołobrzegu, za rok może popłyniemy do Mrzeżyna, jak będzie wiało wściekłe zero, potem może popłyniemy do Dziwnowa, gdzieś za 2, 3, 4 lata, może dopiero na Bornholm, ale taka zasada małych, pewnych, do końca zamkniętych kroków, bo o jeden most za daleko, to jak to wszystko zgruzujecie, to potem ciężko będzie odgruzować, kogoś wystraszyć i przekonać go jeszcze raz, żeby wsiadł z wami na pokład. A wspominam o tym dlatego, że czasami bardzo niewiele trzeba do tego, żeby kogoś właśnie na morzu nie wystraszyć. Czyli na przykład odpuścić sobie jakiś jeden przelot w stronę jednego Bornholmu, wyjść 6 godzin później, wstać 2 godziny wcześniej, postawić od razu po wyjściu z portu na przykład dużo mniej żagla. Niewiele trzeba, żeby tej cienkiej czerwonej linii nie przekraczać z punktu widzenia naszego załoganta, bo musicie pamiętać o jednej rzeczy, że załogant ma wiele odczuć. Niektórym się to podoba, niektórym nie, <coughs> ale zawsze, jeżeli ma być jakakolwiek szansa na to, że ma z wami kiedykolwiek jeszcze żeglować, to musi mieć przy was poczucie bezpieczeństwa, że wy nad tym panujecie i że nie jest od razu zbyt ostro. Bo to zbyt ostro to właśnie może doprowadzić do jakiejś kontuzji, do zbyt dużego dyskomfortu, do choroby morskiej. Więc na spokojnie. Ja oczywiście rozumiem, że nie każdy musi żeglować, ale wy jak będziecie kogoś zabierać, to wam będzie zależało na tym, nie tylko żeby zaliczyć to, co nakreśliliście na mapie i zdobyć staż pełnomorski kolejny i samemu zdobyć doświadczenie, ale będzie wam również zależało na tym, żeby kogoś nie wystraszyć na tym morzu, tak? Żeby nie zniechęcić. A zniechęcić czy wystraszyć jest bardzo prosto. Celowo, jak ktoś jest wredny, albo niecelowo. Dlatego stosujcie zasadę małych, pewnych, do końca zamkniętych kroków i spróbujcie wejść trochę w skórę, w tę kondycję psychofizyczną waszej załogi. Ja myślę, że załoga to doceni i na dłuższą metę, na kilka kolejnych sezonów wam to bardzo zaowocuje.
Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu VHF. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej. Umieściłem na jachcie 5 kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.